O kur... Gość to mnie Jak mnie przestraszył! Cześć, cześć, witam was wszystkich w kolejnym dniu z Fallout 3. Jak widzimy, mam jakiegoś ze sobą Nygusa i on ma nam właśnie pomóc zniszczyć generator w laboratorium, jakimś kriogenicznym. Huhu! Pajbon nam w ogóle zróżowiał, nie wiem czemu. Nie wiem, może grafika coś nie odpowiada mu. Jest za dobra grafika. Wszystko możliwe. O kurde! Jak się bezpośrednio wyceluje w przeciwnika, to on się za kulkę zatrzymuje. Już mi się to podoba. Dobro, nie chcę tej. Ta jest zbyt zajebista. Tam coś jest. O, i bardzo dobrze tutaj podszedłem. Tutaj chyba nic nie znajdziemy, chociaż... Nie, jakaś belka. O, kryształki jeszcze tylko, ewentualnie. I nic, tam zamknięte.
Payback time!
Gdzie? Co? Kto się odezwał? Kto wzywał? A tam jest!
Take this! Ah!
Troszkę się chujowo faktycznie odbija, ale...
Payback time!
Robot? No dobra. Dziwne, żeby w ogóle robot miał jakiś korpus, ale... Dobra, niech będzie. Z drugiej strony... Istotą żywą nie jest.
What the hell are those aliens doing in there?
Ojojoj! Ojojoj! Huhu! Ile? Co jest? Aha, to się do mnie odbija. Ha, nie mów, że dwóch. <laughs> Dwóch na raz. Obcy robotnik. Nie. Nie. Dajcie mi jakieś biożele. Chyba że ja mam mało żyć, to okej, to biorę wszystko. O, właśnie. Ile mam żyć? Ten różowy jest zajebisty, widzę. Wagę na styk, ale życia to by się przydały faktycznie. Więc od tych kolesi chyba weźmiemy te robactwo.
Niby to wagi nie ma, bo nie czuję, żeby coś... Gdybyśmy coś takiego stracili na prędkości.
Look at all these cryogenic chambers.
O, drzwi tu są.
Payback time!
<laughs> Co jest? On to wszystko potwiera, czy jak? Aha. Tym pomoże. O kurwa! Co się stało? O, spadłem gdzieś. Oh my god. Dobra. Ona w ogóle nie traci. O, jest! Krytyczne trafienie. Tu i te drzwi były ciekawe. O, więcej kolegów.
Time for you to bleed.
Oni się nawzajem będą atakować?
First mistake, last mistake.
Right for the taking. Kick ass!
Eat it! Kick ass!
Tak! Nawzajem się napierdzielają. O, patrz. Kryształki. Biożel, o. Wielki kryształ obcy. Kurde, to z tych kryształów <gasps> Tutaj jest więcej fajnych rzeczy. Mięso, wygrzew, panie. Oni to wszystko zostawili. Chiński pistolet, nie interesuje. Bioż. O, kapelusz chińskiego komandosa? Ty, temu kurę samurajowi byśmy dali. Epoksydy. Nie, kapelusz nie biorę tego. Chipsy, brudna woda. O, to w ogóle coś uzupełnimy. Nietknięty. O, pistolet. Pale kolejowe? Paliwo. I krzesło. Krzesło chyba nie wezmę, nie? <laughs> Dobra, trzeba coś tu uzupełnić, żeby... O, tutaj naprawimy coś. I ile mamy tego? 264. Jeszcze wciąż za dużo. 250. Jest idealnie, ale między chyba coś przydałoby się coś zjeść. Brudną wodę. No oczywiście, że ja uwielbiam brudną wodę. O, coś zadam niepotrzebnie. Nie wiem co. Robactwo. Wygrzew wódka to nie, to reszta zostaje. Tam ktoś ucieka, albo się jeszcze wygrał walkę z przeciwnikami. Nie. O ty.
A, to bandyta! <laughs> Na jednego hita było. Co za bijacz. Dobra, życia. Rozpylacz nie. Więcej broni będę brał dopiero jak będę wychodził z tego piekła, można powiedzieć, na ziemi, w którego się wpakowałem. Szczyneczki. Nie wiem, czy to w ogóle wasza sprawka, albo w ogóle oczekujecie, ale po wpisaniu w ogóle niku w wyszukiwarkę YouTube'a jest coś, co jeszcze do tej pory nie nagrałem. A chyba byście chcieli. Mowa o Wiedźminie dwójce. No, premiera tego na moim kanale już się zbliża dużymi krokami. Pozwólcie mi tylko skończyć jakąś serię. Prawdopodobnie to będzie nie tyle Life Strange, ale pośpieszymy się z serią z Jericho. I wtedy zaczniemy w ogóle Wiedźmina. Też sam nie mogę się doczekać tej premiery. Bo dawno w ogóle zbyt dużo przerwę sobie zrobiłem pomiędzy Wiedźminem 1 a 2. Ale do tego kwestia tego, że nie miałem grafiki odpowiedniej.
Is that some kind of operating room? Wait a minute. What the? No. No! That's my squad in there. What the hell are the aliens doing to them? You green bastards, get your hands off them! There has to be a way to release their containment seal. Maybe there's a button or something on this console. How do you like that, you fucks?
<laughs>
How does it feel to be on the other end for a change?
Chyba zamroził ich. O, biedactwa.
Experiment on this, you sons of bitches!
<laughs> Aparat o, jeszcze Radix, aparat wezmę Radix. O kurde, wszystko ściągnęli z niego. O nie, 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 nie. Pistolet oczywiście, ale wziąłem o jedną rzecz za dużo. Pancerz? Skąd ja tu mam? Odporność od napromieniowania. Nie, i tak w ogóle mało tego mam. Ej, panie. Tylko tego mi nie potrzeba. No i to też wrzucimy. Szeregowy Myers. Dziwne w ogóle, żeby coś mieli. O, ten ma coś. Zamrożony pizda. Wszystko wciągnęli całkowicie. O, jeszcze tutaj chciał uciekać. A ten bardzo dobrze uciekał.
Oh my God, no. I can't believe they did this to you. Why wasn't I here sooner?
Coś odpaliłem.
I could have stopped them. That's it.
Więzienie obcych, nagranie numer 11.
That's it. I'm sick of running. Let's finish these aliens off and get the hell home.
Wait, I think that's some more of my squad. It's Daniels and Beckett. There's got to be a way to revive them with their memories intact, so they won't attack us on sight. I think I may be able to use this medical equipment to bring them out of stasis properly.
Aha.
The aliens have already injected them with all sorts of compounds I don't recognize. I don't know how it will affect them when they awaken. I don't know what to do.
Co jest?
These guys are the last of my squad. They're my friends. If I revive them, maybe they could help us. I'm not sure they'll last very long, but if we leave them... You saw what the aliens did to the others!
Ile wytrzymają po przebudzeniu? Powinniśmy po prostu skrócić ich cierpienia. Zwyczajnie zostawmy ich w spokoju. No ja wezmę tą drugą opcję, bo ile wytrzymają, no to... Sorry.
Yeah, I was considering that too. We can't let the aliens experiment on them anymore. It just isn't right. But maybe we should give them a chance to fight with us. It's better to die that way than to live through years of agony.
No to... Zwyczajnie zostawmy ich w spokoju. Nie będę tu chociaż szybciej. Dobra.
Thanks. I'm really not sure what's best for them. What did you decide?
Własne żołnierze, ruszamy natychmiast. O kurde, retoryka może się sprawdzić. Walczyć z nami czy razem? Czekaj, to może, że będą walczyć razem z nami? Z drugiej strony, no nie potrzebuję, bo to jest banalna ta misja, wszystko.
I guess you're right.
Koniec!
Let's get the fuck out of here.
W końcu gadasz do rzeczy.
Wait just a second.
Ale ja bym ich podpalił.
Take some of this cryogenic compound. What the hell are you doing?
X.
Don't press that!
<laughs> Czemu? Ty. Oni mieli walczyć ze sobą, nie? A jak? <laughs> Ty, aha, oni przybiegli po broń! Żeby się naparzać. <laughs> Gladiatorzy przyszłości. Gość chyba jest z jakiegoś wydziału medycznego. Chyba że to jest jeden i drugi. Ej, ta walka będzie trwała w nieskończoność. Papa, koledzy. I okaleczenie. Ile wytrzymacie? Znaczy, długo już wytrzymujecie. Wow! O, już biegnie. Cześć. <laughs> Ty, a to... Aha, to jest ta część, której oni przerabiali. Dobra.
O, czyli faktycznie sanitariusz. Wersja zimowa.
What the hell did you do that for? I thought we agreed to leave them alone. What if we would have found some way to revive them safely and returned here? Then they may have had a chance. Oh, forget it. It's too late now. They're dead, and there's no way to bring them back. Let's get the hell out of here.
Narzekasz, stary. Nie przejmuj się. Żyjesz, to żyj. Oboje nie mieli żadnych w ogóle szans na przeżycie. Co? Jakim wytrychem? Jakiś przycisk jest, czy jak? A tu jest jakieś inne wejście. Gdzie już jestem? Dano wpis. A to są pewnie jakieś te wpisy, których ja oczywiście normalnie nie rozumiem, tylko muszę to przeczytać. Kalmar, pałka, wielki. Tego drugiego nie chcę. A teraz już wiem, dlaczego różowe jest. Teksturka mi zniknęła.
They're not freezing me again.
<laughs> Wow! Gość się mi wpieprzył pod sam celownik. Nie chcę tego. Dawaj żyćka. Ej, idź, idź tam. To ja go przesuwam. Idź. Bierz żyćka. No i ja wziąłem. On jest jakiś głupi. No. A ja...
No, it can't be. Is this their plan? To capture this many people from Earth? Oh my God.
Aha, to są jakieś...
They're not freezing me again.
Co to jest? Się otwiera?
They're not freezing me again.
Aha! O! Ups. <laughs> Sorry. Ej, coś mu się stało. Ej, no. Spadaj! Co się stało z twoją bronią? Biożyl wezmę. Ale chodź na dół, pokaż mi tą broń. Tak! Pałkę ma w powietrzu. <laughs> Przypadkowo. Spoko, dobra, mam nadzieję, że wróci do łask, jeżeli się ocknie. Jakby jak spotka w ogóle przeciwników. Co ci jest?
What's on your mind?
No, o, w końcu. Wstałeś? Wstałeś chyba.
Okay.
Dalej masz broń w powietrzu, czy nie?
Nie, to gdzie? Tutaj ma pałkę z powrotem.
They're flanking us from behind. Quick, find some cover.
Coś nie działa. O kur... Gość to mnie Jak mnie przestraszył! O mój Boże! O ja pierdzielę! I mówić, grać horrory, jak to jest w ogóle gorsze. Tam jest.
They're not freezing me again.
W horrory. Nie potrzebuję horrorów, kurde, tu wszędzie jest horror.
No way I'm dying up here.
Spadaj. O, coś. Coś tam. A nie mam w dupie, pokaż, co tu masz. I tyle, o. Gdzie mam w ogóle iść? Pokaż mi mapę. Gdzieś w tym kierunku. Albo nie. Nie, to jest kółeczko chyba. Robię. Tędy.
They're not freezing me again.
Sam? Którędy za mną biegniesz?
Destroy it.
Sama szlachta tu pracuje tylko. Gdzie idziesz?
No way I'm dying up here.
Nie dla psa kiełbasa. <laughs> Uwielbiam ich.
They're not freezing me again.
<laughs> A tu jest. Tu. Aha. Bum, bum, bum. O, coś działa. Czyli najpierw muszę zobaczyć, jak to wybucha. Tak. To wybuchnie. Cudownie. Coś ciekawego tu dookoła jeszcze jest? Porozmawiaj z Sali. Jestem koleś, ale to mnie nie interesuje. O co chodzi z tym teleportem tutaj? Nie, tu nie tutaj. To mnie ciekawi. Szczerze? <laughs> Nie wiem, co ja zrobiłem, ale chyba dobrze. Aha! To mogliśmy się teleportować bezpośrednio? A nie, tam nie było panelu. Dlatego. A teraz mieliśmy panel.
They're not freezing me again!
Ty to... Jak? Gdzie oni są? A wiem, gdzie jestem! Te ufolce wyszli na zewnątrz. A gdzie są nasi? Naprzeciwko gdzieś. A tam pilnowali.
Got all the generators, huh?
Gdzie jest Sally?
Time to take a walk outside.
Tu jest.
Wow, you did it!
Ej, no wstań!
Now you're gonna have to go outside of the ship. I know it looks scary, but that's the only way to the top.
Kultury za grosz.
Oh, make sure you wear a spacesuit before you go out there, or you could die. Don't forget.
You could die. <laughs> Dostań się na... Dobra. Górną część. I te molce. Skafander. Aha! Teraz czaję, to jest pełny skafander. Mapa. Okolicy. Za mną. A tędy. Już w tym pomieszczeniu
Hey, don't forget to put on the astronaut suit before starting the decompression sequence.
Dobra, mam założony chyba. <laughs> Już sam nie wiem. Mam, dobra. A, dekompresacja jeszcze. Sygnalizacja jakby co najmniej miał coś wybuchnąć. What the fuck? Oni tu zginę... Co tu się Oni tu żyją, czy jak? Co tu się stało? Coś czuję, że kogoś tam spotkamy. Ktoś tam coś już próbował. Na pewno. Kurde, ta nauka mnie irytuje. Nie mogę atakować. A, o fuck. Ale a, dupa. Grawitacji nie zachowali. Skaczę akurat normalnie w tym statku.
I tam na dole chyba są. Ktoś tam biega. Na środku całego statku jest jeden panel i pewnie on działa do czegoś. Coś się nic nie dzieje? Nie. Tam chyba jeszcze jeden jest. Otwarty. I co, ufolce tak samo robią? To w ogóle wychodzą i... Są ufolce. Dobra, wyczajcie, gdzie to jeszcze jest? Hmm? To zostaje. Tak z ciekawości. Strzelamy zapis. I co się stanie, jeżeli ja sobie... Aha! Nie mogę tego ekwipunku zrobić, żeby zmienić w ostatniej chwili ze skafandru na normalną rzecz. Czy jest blokada jakaś? Gdzie jeszcze jest? Coś słyszałem. Gdzieś musi być w pobliżu. Jest! I chyba tyle. Zwykle jest 3. Jeszcze? Nie! To chyba się podświetliło, strzelam. Hm? Tak, coś się stało. Jest. 330... O kurde, czyli pośród gwiazd zadanie wykonane. Co teraz? Ziemia dla ziemian. Jakim... Jak zwykle musiał, kurde... Jest przycisk, to ciśnij! Co najmniej zachowuje się jak ten. Jak jakiś minionek. Albo nie, jak ten, jak szeregowy z Pingwinów z Madagaskaru. Jest przycisk, wcisnę! <laughs> Tylko w jego przypadku to wszystko się kończyło zawsze niezdarnie i problematycznie.
I'll get the door.
O, jak ja cię lubię.
I can't get off this ship fast enough.
Otworzy mi czy nie? Otworzy, dobra. Raz ty jesteś biała, później jesteś czarna, później jesteś mulatka. Kurde, gdzie ty się urodziłaś? Zainwestujcie w ogóle jakieś, nie wiem, kremy. Jo, to jest ziemia?
It's so pretty, isn't it?
Ale chujowa. <laughs>
Didn't think I'd ever see something like this.
To nie jest ta ziemia naprawdę.
That's really something. Almost enough to make you forget we're running for our lives up here.
Not really the talking.
Kolejne drzwi.
Sorry, I should get the door. Hang on, okay?
No. I to się idealnie rozumiemy. O, o! Nie mów, że zaatakujesz mi sali. Nie dotykaj mojej dziewczyny. A ten coś tutaj coś pieprzy. Jakaś głupka coś pieprzyła i tyle. Ha.
Wow! Did you see that?
Nie zdążyłem!
Scary, but also kind of a stupid move on their part, don't you think?
Nie wiem, co powiedział, ale chyba jest wściekły. Musisz się dowiedzieć, co to było i położyć temu kres. <gasps> Jakie to przerażające. Bardziej postawimy na sytuację, gdzie ja mam wszystko opanowane.
Oh, come on. You don't need to understand it to get the point. Some kind of a threat. And if they're threatening us, it's a good bet we're <laughs> starting to scare them a bit. Now, you ask me. We need to find out what that was and make sure it doesn't happen again. But at least we know we're getting somewhere.
Oczywiście. O! Wyłącz promień śmierci. Oh my god. Czyli on coś pieprzył. Coś w stylu
Oh no! They turned this one off too! You're going to have to find the other end and turn it back on.
Nie widzicie? Teraz jest blada. Wcześniej była kurde mulatką. Zapomnijmy, chodźmy już? Nie. Bierzemy to.
Good luck. We'll
Nie mam chyba urządzenia sterujące.
Kurwa. Ty, ten murzyn w ogóle tak samo zaskakuje. <laughs> Ja pierdolę. Tak jest. <laughs>